Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie zgromadzonych tam przed ekranami telefonów, tabletów, telewizorów, komputerów. Nazywam się Przemysław Grzywniak i będę miał przyjemność zabrać Was, mieszkańców Stargardu, powiatu stargardzkiego, w magiczną, taneczną podróż, podczas której poznamy style taneczne, różne rodzaje tańców, ciekawe figury i zatańczymy do niesamowitej muzyki. Także nie zwlekaj, jeżeli masz obok siebie babcię, dziadka, mamę, tatę, brata, siostrę, wujka, ciocię, zaproś ich, żeby poznali razem z Tobą te ciekawe tańce. Kilka ważnych spraw. Sprawdźcie, czy dookoła Was macie troszeczkę przestrzeni do tańczenia, tak żeby każdy z Was mógł zrobić krok w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu, zejść nieco w dół. Pamiętajcie o odpowiednim stroju, taki, żeby nie krępował ruchów. Może on być bardzo elegancki, może on być bardziej sportowy, ale taki, w którym będziecie mogli się swobodnie poruszać. Zadbajcie o to, żeby mieć buty lekkie i na miękkiej podeszwie, dlatego że w skarpetach możemy mieć mały poślizg. Nie zapomnijcie o butelce wody, dlatego że możemy się zmęczyć i będzie ona nam potrzebna. A teraz wyobraźcie sobie, że jesteście na przepięknej tanecznej sali z cudownym parkietem, z lustrami, z kryształowymi żyrandolami. Wyobraźcie sobie, jesteście właśnie gotowi do naszej lekcji tańca. Więc zaczynamy! Na początek rozgrzeweczka. Nie możemy tak od razu wystartować. Trzeba podnieść temperaturę naszego ciała, rozruszać stawy i rozruszać wszystkie kości. Startujemy!
Fajne. Podchodzimy. Przepraszam, mocno razem i koło. Druga noga. Mocno, mocno, jednej i koło. Zmiana. I samba. Nogami.
Santa
Wracamy. W drugą stronę. Druga noga. Drugą. Łapiemy kolana. Mocno na brzuch. I na prostowniemy. Hop. I uwaga, kręcę koło. I w drugą stronę. Uwaga, łapiemy równowagę, jedna noga do góry, machamy na boczek. Zmiana, tył, koło. Trzymamy równowagę. W drugą stronę. I druga noga. Do przodu i tyłu. Koło. I w drugą. Uwaga, kręcę. I duży brzuch, mały brzuch. Duży, mały, duży. Kółeczko kręcimy. W drugą stronę. I uwaga, trzęsiemy do tyłu, trzęsiemy. I do przodu. I do tyłu. I koło. W drugą stronę. I ramiona. Ziemię.
Cały świat się nagle zmienia,
Wiatrak i
gdy malujesz czerwony róż.
do tyłu.
Pierwsze gwiazdy nad głowami, jasny blask.
I na boczek.
Jeden uśmiech znaczy więcej niż 100 słów.
Skręcam jedną i drugą. Koło.
Ziemi powietrze,
Drugą. Góra.
może się dziś
Dół. I w jedną stronę, drugą. Jedną. I koło. I w drugą stronę. I mocno kręcimy do góry, do góry, do góry, do góry. Łapiemy za nadgarstek i tak. Ciągniemy rączkę. Zmiana, druga strona. I do przodu.
Na dół. I do nogi. Na dół. Super. Uwaga, płaska na dół. Dół. I na dół.
Dzień dobry, ja nazywam się Hanna Rybicka. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj nauczymy się kolejnego tańca i będzie to brazylijska samba. Samba jest tańcem latynoamerykańskim i tańczymy ją po czaczy. W stylach latynoamerykańskich tańczymy również rumbę, paso doble czy jive. Samba jest tańcem bardzo rytmicznym, tańczymy ją do 8. Ma rytm raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Co wyróżnia sambę z innych tańców latynoamerykańskich? To, że uginamy w niej kolana i to jest właśnie akcja bounce, bardzo ważna w tym tańcu. Oprócz tego, że uginamy same kolanka, dajemy go do przodu, do tyłu, to również podciągamy miednicę, bioderka w przód. Tańce latynoamerykańskie różnią się od tańców standardowych tym, że nie tańczymy w ramię, nie musimy się cały czas trzymać, tak? W starszych grupach już możemy tańczyć obok swojego współpartnera, możemy mieć takie same kroki. W tańcach latynoamerykańskich również mamy odkręcone stopy, ale zostawiamy naszą piękną sylwetkę, proste nogi, długą szyję, proste plecy i małe brzuchy. Na początku chciałabym, żebyśmy wszyscy skupili się na tym, że mamy kosteczki razem, paluszki się nie lubią i uwaga, tylko dajemy kolana do przodu. Przód, hop, przód, prostuj. Raz, hop, raz, hop, raz, hop, raz, hop, raz, raz. Dobra, spróbujmy pomyśleć, że kolana nasze, nie robimy teraz przysiadów, tak, nisko, wysoko, tylko pomyślmy, że nasze kolana idą przód, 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 przód. Próbujemy. Cały czas kosteczki razem, proste plecki. Będzie nam łatwiej później przejść do naszych figur. Uginamy. Hop, hop. Super. Teraz zrobimy to samo ćwiczonko Nogę, druga sobie jest z boczku na palcu. Uginam. Odkręcone stopy, ponieważ mamy sambę, tańce latynoamerykańskie. Odkręcone, uginam. Hop, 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 hop. Cyk, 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 cyk. Próbujemy też uaktywnić naszą miednicę. Hop, hop, cyk. Uginam, super. Druga nóżka to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, spróbujemy sobie z muzyczką, tylko uginamy kolano. Uginamy, uwaga, nosek leciutko szyja, małe buźki, uginamy, raz, dwa. Jedna noga. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy, zmieniam, raz. Uwaga, przyspieszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze raz. Uwaga, jedna noga. I raz, dwa. Zmiana. Hop, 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 hop. Raz. Dobrze, to teraz możemy przejść do kroczku podstawowego samby. Na razie zrobimy kroczek do boczku i w miejscu, w miejscu. Tak? Pamiętamy, kosteczki razem, paluszki osobno. Tutaj robimy kroczki od palców, nigdy od pięty, inaczej niż w tańcach standardowych. Uwaga, idziemy do boku. Raz i dwa. Uginam, pa, pa. Cyk, pa, pa. Cyk, pa, pa. Raz i dwa, trzy. Tupnij, tupnij w drugą stronę. Hop. Jedna noga, druga, hop. Pa, pa. Raz i dwa, trzy i cztery. Pięć nisko i sześć, siedem i osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i osiem. Tak, czyli na raz mamy ugięte kolano, gdy wchodzimy w krok. Teraz gdy ściągam nogę, ściągam, prostuję kolano, pa, hop i z lewej nogi znowu mam zgięte, pa, pa, zgięte, pa, pa. I już Tańczyłam whiz i wyprzedziłam. Do tego dojdziemy spokojnie, tak? Czyli jeszcze raz kroczek do boczku. Raz, cyk, cyk, dwa, cyk, cyk, trzy, cyk, cyk, cztery, cyk, cyk. Z muzyczką. Uwaga, uginamy kolana. Raz i dwa. Do boku. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem, osiem. Raz i dwa. I uginamy. Raz, dwa. Do boku. Raz i dwa, trzy i cztery. I w miejscu. Raz, dwa. Uwaga, zwolnimy sobie. I raz, dwa, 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 trzy, dwa, dwa, cztery. I uwaga, szybkie. I raz, i dwa, trzy, i cztery, pięć, i sześć, siedem, osiem. Raz i dwa. Super, brawo. Mamy już kroczek podstawowy do boku, to teraz od razu zatańczymy krok podstawowy do przodu, do tyłu. I od razu powiem, partnerki, jak już staniemy z panem, z partnerem swoim, my zaczynamy prawą nóżką do tyłu. Raz i dwa, a panowie od razu będą zaczynać lewą nogą do przodu. Tak? Ja będę tańczyła tak jak partnerka, idę prawą nogą do tyłu. Panowie, jeżeli ćwiczą z nami, to tańczymy do przodu lewą nogą. W momencie, gdy ja idę do tyłu. Idziemy. Raz, tupnij, tupnij. To samo, co było w kroczku do boku. I dwa, tupnij, tupnij, cyk, tupnij, tupnij, hop, tupnij, tupnij. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i osiem. I teraz, jak robimy kroczek do tyłu? Uwaga, próbujemy. Oczywiście nie jest to łatwe, od razu nam nie wyjdzie, ale jak już załapiemy, która prawa, która lewa, kiedy, gdzie idzie, to uwaga, w momencie, gdy idę do tyłu prawą nogą, to lewą nóżkę zostawiam na palcu. Pa, pa. Teraz, gdy wychodzę lewą nogą do przodu, to robię krok od palca i uwaga, uginam sobie kolano. Pa, pa. I raz, i dwa, trzy, i cztery, pięć, i sześć, siedem i osiem. Dobrze, stworzymy sobie od razu taki układzik. Na początku uginamy do 8 kolana, później do 8 tańczymy na boczki. Pa, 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 7, 8. I teraz partnerka idzie. Prawa nóżka tył. Raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Dobrze. Uwaga. Spróbujemy z muzyczką. Najpierw zatańczymy sobie dwa razy wolniej, a później normalne tempo. Dwa razy wolniej. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Uwaga, idziemy do boczku. Raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, do tyłu. Raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7. Uwaga, przyspieszamy. Raz, 2, 3, zmiana. Raz i 2. I do tyłu. Brawo. Super, jeszcze raz. Uwaga. 5, 6 i na front march. Raz, 2, 5, 6, 7, do boku. Raz i 2. Do tyłu. Raz i 2. I jeszcze raz. Raz, 2. Do boczku. Raz i 2. Do tyłu. Pa, pa, pa. Pa, pa. Super. Brawo. Dobrze. I przejdziemy do ostatniego kroczku dzisiejszych zajęć. I uwaga, będzie to twist. Partnerki tak samo jak zaczynały, tańczą w swoją prawą stronę, panowie tańczą w lewą, tak jak nasz kroczek podstawowy do boku. I teraz to, co tam niechcący zatańczyłam z tym takim krzyżakiem, pokażę w tą stronę, tańczymy sobie. Hop. Robię lewą nogą kroczek do boku, bo tak jak w kroku podstawowym. I teraz daję prawą nogę z tyłu. Cyk, hop. Raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Tak, czyli przez chwilę, w momencie, gdy staję na nodze, gdy ściągam drugą, to przez chwilę ta nóżka jest do góry, tak jak mieliśmy zmianę nóg w kroku podstawowym, tak? Raz, pa, pa. Zmieniam nogę i tak samo jest tutaj. Przenoszę swój ciężar ciała na nogę do I szybciutko wracam. Tam jest tylko i. Bardzo krótko. Raz i dwa. Już jestem z powrotem. 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo mówiłam o akcji bounce, czyli o tym, że uginamy kolana, ale staramy się tak uginać te kolana, żeby nasza głowa nam nie skakała, nie zmieniała swojego poziomu, żeby cały czas była na jednej wysokości, tak? Jak tańczymy, to nasze ciałko sobie tutaj fajnie pracuje, a głowa mniej więcej na jednym poziomie. Dobrze, więc do naszych figurek, do naszego układziku dodamy whisk. Tak, czyli do 8 uginam, podstawowy do boku do 8. Pa, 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 pa. Do tyłu, tu, tu, cyk, pa, pa, cyk, pa, pa, cyk i krzyżak. Raz i dwa, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Ważna rzecz, krzyżuję nóżkę do tyłu. Tak, jeżeli ćwiczą z nami jakieś dzieci, dziewczynki, które ćwiczyły z nami ukłony, to można powiedzieć, że to jest coś w ten deseń, tak? Można skojarzyć do ukłonu pa, pa. Raz, pa, pa. Dobrze, uwaga, jesteśmy gotowi? Jeszcze jedną rzecz tylko powiem. Staramy się w momencie, gdy jesteśmy w tej pozycji, żeby nasze kolanka były razem, żeby one nie były otwarte, tylko żeby były cały czas bliziutko do siebie. Hop i już razem. Hop i już są bliziutko. Dobrze, jeszcze jedna rzecz. Chciałam dodać, żebyśmy pamiętali, że jak tańczymy whisk, to w tym momencie nasza pięta jest do góry, nasz obcas nie dotyka. W tym momencie nasz obcas nie dotyka podłogi, tak? Nie stoję całym ciężarem na nodze z tyłu, tylko na paluszku. I pa, pa, pa. Dobrze. Uwaga, najpierw dwa razy wolniej. Tylko delikatnie. Uwaga. I wolno. Raz. I do boku. Raz, pa, pa. Trzy, pa, pa. Do tyłu. Raz. Krzyżuję. Do tyłu. Dobrze, brawo. I nóżka do góry. Hop, pa, pa. Hop. Uwaga.
Wstajemy i szybko będzie. 5, 6, 7, 8. Raz i dwa. Do tyłu. Raz i dwa. Do boku i raz i dwa. Okej, i kolanka. Hop. Do boku. Raz i dwa. Do tyłu. Raz i dwa. I twist. Raz i dwa. 5 i 6, 7 i raz, dwa. Super.
To była samba. Mam nadzieję, że się Państwu podobało. Ja życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na nasze kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa!
Mam nadzieję, że ten taniec udał Wam się, że solidnie ćwiczyliście i wszystkie kroki zapamiętaliście. Pamiętajcie, że trzeba utrwalać, powtarzać, wtedy każdy taniec będzie się wydawał łatwiejszy. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Zapraszamy na kolejne lekcje, ale na zakończenie wykonujemy piękny, elegancki ukłon. Zaczynamy od dziewczyn, panienek, pań. Zapraszam. Robimy, drogie panie, krok w prawo. Krzyżujemy nogę z tyłu, delikatny pokłon. I krok w lewo, krzyżujemy nogę, pokłon. Teraz panowie, elegancko stajemy, klata do przodu, wykonujemy krok w prawo, raz, ręka na brzuch, ukłon. I krok w lewo, raz, ręka na brzuch, ukłon. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, bye bye!